To poprosimy księdza biskupa o udzielenie błogosławieństwa.
Przyjmijmy teraz błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej. Niech ono sprawi, aby te wszystkie sprawy, które nam towarzyszą, te intencje, kiedy przybywaliśmy do kościoła na dzisiejszą uroczystość, żeby one mogły się zrealizować, zwłaszcza w odniesieniu do księdza prałata, dzisiejszego jubilata, i w odniesieniu do tych wszystkich, którzy razem z nim, choć niekoniecznie w tym kościele, obchodzą właśnie taki piękny jubileusz, który tuż, tuż zamieni się w półwiecze, żeby mieli jak najwięcej radości z tego powodu i żeby ich miłość, nadzieja mogły się intensyfikować z latami. Przyjmijmy zatem to błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.